Kluski lane są idealnym dodatkiem do zup pomidorowej lub tak jak u mnie pieczarkowej. Podaję Wam przepis. 4 całe jajka, do tego szczypta soli, 10 łyżek mąki pszennej oraz 4 łyżki wody. Z podanych składników dokładnie mieszamy ciasto do uzyskania jednolitej konsystencji. Przygotowujemy wodę. Woda powinna być lekko osolona, z niewielką ilością oleju. I gdy zaczyna nam się już gotować, nakładam sobie na wierzch przecierak do klusek lanych. Można oczywiście takie ciasto wlać do grubego woreczka, obcinając końcówkę, wyciskać powoli kluski, bądź zwyczajnie zrobić to łyżką, ale taki przecierak jest genialnym wyjściem. I delikatnie staramy się dociskać ciasto do tacki, przeciskając je na drugą stronę przez dziurki do gotującej się wody. Po przetarciu ciasta przez sitko zdejmujemy je z garnka. Gotujemy kluski około 2-3 minut, a następnie cedzakiem wyjmujemy. Tak przygotowane kluski możemy wrzucić bezpośrednio do zupy, bądź po prostu odłożyć sobie na talerzu i użyć, gdy będziemy nakładać zupę na talerz. Ja tutaj kluski lane przygotowałam z zupą pieczarkową. Idealnie smakują również z pomidorową. A Wy z jaką zupą podajecie kluski lane?